Zawodnicy są już na boisku, czekają w skupieniu na gwizdek sędziego rozpoczynający drugą połowę. Ładnie podał. Pewnie w obronie. I gol! Bramki padają niczym grad w dzisiejszym spotkaniu.
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
Zawsze miło oglądać piłkarzy, którzy z łatwością strzelają bramki obiema nogami. To charakteryzuje piłkarza kompletnego. Przejęcie. Pedrietti. Bez wątpienia szczęście teraz pomogło. Dobra, płynna gra. Przymierzył. A piłka w siatce.
Ogromna przewaga. Myślę, że żadna drużyna nie byłaby w stanie z tego się podnieść.
I wspaniale, drugi gol tego zawodnika. Jeszcze jeden i będziemy mieli hat-trick. Nekon. Wyraźnie spóźniony gwizdek i sędzia pokazuje rzut wolny. Przejęcie w obronie. Lucio. W ostatniej chwili broni. Bramkarz wznawia wyrzutem. Ładnie ją przyjął. Dobre krycie. Teraz Villa. Bardzo dobrze tam walczyli o tę piłkę. Aj, strata. Będzie teraz okazja.
A teraz przy piłce Robinho. Bez zastanowienia. I łapie piłkę, jest niczym forteca nie do sforsowania.
On dzisiaj jest niesamowity. Będą musieli wymyślić coś bardzo wyjątkowego, żeby go pokonać.
Dobre, kilka podań. Zabrał obrońcom piłkę, zmiana sytuacji. Jednak doszło. Odebrał. Dobrze wyczuł to podanie. Musiał to wybić. Ładne, prostopadłe podanie do kolegi. Sędzia puszcza grę. To nie było udane wejście. Zakończyło się faulem, ale nie ma kartki. Tylko rzut wolny.
Jedną rzeczą jest mieć dobrą okazję z rzutu wolnego, a zupełnie inną wykorzystać ją.
Ach, blisko teraz!
Przyznasz, Darek, że bramkarz dzisiaj gra znakomicie i trudno będzie go pokonać.
Rzut rożny. Ładnie teraz bramkarz. Przy piłce Robinho. Był chyba zbyt odchylony przy tym strzale. Szkoda.
Nie ma gola! Ach, taki wspaniały strzał, ledwo obok bramki.
Josue. I Kaka. Wybicie. Ach, niewiele brakowałoby, przechwycili. Poluje tę piłkę już długi czas. Jeszcze tylko jeden obrońca i będzie groźnie.
David Villa teraz. Pedrietti. Ładnie przechwycił. Teraz Kaka. Ronaldinho! Teraz strzela!
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Ładne wznowienie przez bramkarza ręką. Dobre, prostopadłe zagranie. Takie są niezwykle groźne. Sporo zawodników w przodzie. Groźnie, słupek, ależ bramkarz miał szczęście. Gilberto. Dobry wślizg, sędzia nie ma zastrzeżeń. Jest bramkarz, ale jeszcze nie koniec. To może drogo kosztować. Mocne uderzenie. Bramkarz odbija i... A teraz Robinho. Pedrietti. Mamy tutaj dzisiaj prawdziwy festiwal strzelecki. Posłuchaj dalej.
Inny gracz po takim rajdzie byłby wyczerpany, ale nie on. On najzwyczajniej w świecie z łatwością zdobył tego gola.
Ależ oni są piekielnie szybcy. Gol z kontry i to w jakim stylu. Doskonały odbiór. A teraz przy piłce Robinho. Pedrietti. Alex. Starali się teraz jakoś wyjść z kłopotów, ale wyszło zupełnie coś odwrotnego. Przy piłce Robinho. Gwizdek, faul, będzie wolny.
Ronaldinho! To nie mogło się inaczej skończyć.
A więc niestety nie zachowa w tym meczu czystego konta.
Bramka! Pięknie, brawo! Dobre podanie. Pięknie minął obrońcę. Może teraz! Zatrzymany ten strzał.
Jak on to obronił, ale naprawdę napastnik nie powinien był spudłować tego strzału.
Czysto wyjaśnia sytuację.
Nie miał szczęścia z trafieniem, ale to zagranie nie było najgorsze.
Nie byliśmy dzisiaj świadkami wielkiej rywalizacji. Nie zabrakło jednak atrakcji w postaci bramek, z czego na pewno cieszą się kibice, choć zapewne tylko z jednej drużyny. Ostatecznie mecz kończy się wynikiem sześć jeden.
Patrząc na ten mecz, miało się wrażenie, że zagrała drużyna pierwszoligowa z zespołem Ligi Regionalnej. Tak ogromna różnica klas dzieliła ich dzisiaj na boisku.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.